I wąskiej <laughs> przestrzeni z antypoślizgową rączką. 3 złote. Szczotka do zlewu Dorota D.
To nie do kaloryferów?
Też może być. Do wąskich przestrzeni. Do kaloryferów też się będzie nadawała ta szczotka. Także polecam. Ja nie mam kaloryferów, to nie wiem. Jak to się czyści.
No tak, bo ty jesteś bezkaloryferowa.
<laughs>
Bezkaloryferowa. Słuchajcie, teraz mam tak. Koc flanelowy. Dla dzieci, bądź jak ktoś lubi postaci z bajek, no to oczywiście dla dorosłego też będzie ok. 75 na 100 centymetrów. I teraz mam...
Pani Joanno, jakie szczotki tylko pani napisze? Mów, mów, ja cię słucham, mów.
Nie tururuj mi tutaj teraz. I teraz tak, kocyk jest Bambi, Dumbo czy Dumbo.
Ale on jest przyjemny w dotyku, słuchajcie.
Dumbo, Angelika pokazuje Dumbo.
Tak, ale on jest naprawdę bardzo milusi, przyjemny w dotyku, naprawdę fajny.
I mój, słuchajcie, ulubiony, on jest po prostu przepiękny, przepiękny, to jest z Kubusiem Puchatkiem.
One są idealne na prezent i są po 9 zł.
Tak, i słuchajcie, 9 zł jest pięknie zapakowany z taką kokardką.
Nie po 8.
Po 8 zł. Kłamała, już złotówkę chciała sobie zarobić, zobacz.
Koc Kubuś.
Koc Kubuś jest po prostu nie do ogarnięcia.
Szczotka do fug.
Napiszę kartkę, bo jak to ten, to...
Koc Bambi. Pani Joanno, ale pani mi napisze naprawdę.
Chwila, chwila.
Czy te do czyszczenia zlewu zmywaku? Czy te do czyszczenia fug? Dobra? A my już jedziemy te...
Teraz jedziesz w koce.
Już moment, tylko zapiszę.
Od Kubusia zaczynaj.
Poczekaj. Zapiszę tą szczotkę do fug Beacie.
Pani Ewelina.
Pani Ewelina, koc Bambi, Ola. Ja tu będę brała stąd.
Dobra.
Ola. Dalej mamy dwa razy koce pani Gosia.
Mów.
Pani Gosiu, bez różnicy jaki? Kubuś i dwa razy Bambi. I to by było na tyle.
Pani Ola, to tak było?
Ola.
Pani Ola.
Pani Ola.
Koc Bambi. Nie.
Nie.
Dwa razy Kubuś.
Dwa razy Kubuś kto?
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Pani Ewelina, koc Kubuś, koc Bambi.
Już ma.
Dwa koce pani Gosia.
Dwa razy tak.
To ja pani Gosi dam.
Pani Gosia chyba bez różnicy jaki ten. Kubuś i dwa razy Bambi. Kubuś zapisuje Marta.
Ja pani Gosi zapisuję. Dała najładniejsze. Kubusia i Dumbo.
Masz Dumbo tam? Martę? Nie, aha. Marta.
Dumbo jest jeszcze tam pod spodem.
Giniewska. Poczekaj. Razy dwa Dumbo.
Bambi.
Dumbo. A nie, Bam.
Gniewska?
O kurde.
Kubuś i dwa razy Bambi.
A co ja... Dobra, świetnie.
Kubusiu ty.
Kubusia mam w ręce.
Iwona Bambi.
Dobra, to Marta mam dla ciebie... Ej.
Kubuś, koc. Nie ma Kubusia już.
Jest?
Jest? A. Miał być mój. <laughs> Magda.
<laughs> A nie. Dobra. Coś mi się Popieprzyło mi się coś.
Miałam sobie go wziąć? Zapomniałam.
Czy Bambi zapisałaś Iwonie?
Iwonie zapisałam Bambi.
Kot, Kubuś, ten. <laughs> Absolutnie nie chciałam nikogo oszukać.
Jak nie, jak nie?
Oszalałaś. Kama.
Szóstka jak nic.
Kama, bo się pogniewamy.
Czy ktoś jeszcze chce?
Joanna Sosnowska. Joanna Sosnowska.
Poczekaj. Puchatek kocyk. Beata K R A.
Włącz. Tu, dobra.
Dobra. Paulina Ptaszek. Bambo i Dumbo. Mam tutaj Dumbo.
I Bambo. I Bambi.
Powinno patrz.
Puchatek, kocyk, tam, Bambo i Dumbo. Bambi i Kubuś. Pani Gosiu, jeszcze raz? Koc Bambi. Ostatni kocyk. Czekaj. Bambi i Kubuś. Pani Gosiu, jeszcze raz ma być? Czy chciała pani tamte? Bo tamte co zapisałaś, pani Gosi?
Pani Gosi zapisałam. Bambi i Kubusia, tak.
Czekaj.
Czy ma być jeszcze raz?
Obojętnie, okej. Ale nie, bo teraz pani Gosia napisała Bambi i Kubuś.
No ja Bambi i Kubusia chyba.
Aha, tak? Bo mamy jeszcze koc Bambi i tu chciała go Patrycja Wilbrandt.
Pani Gosia ma Dumbo i Kubusia.
No.
Dumbo.
Tamte, okej, dobra. Czyli tak, Patrycja Wilbrandt, kocyk Bambi. Koc Kubuś jeszcze jest? Czy już nie ma?
Nie ma.
Zostały nam dwa Dumbo.
Dwa Dumbo. Dwa Dumbo kocyki.
Kurde, nie mogę napisać.
Także pani Basiu, już się pani na Kubusia nie załapała. Magda nie ma Bambi. A komu zapisujesz teraz?
Patrycji Wilbrandt.
Pani Gosiu, mam tylko dwa kocyki, jeszcze Dumbo.
Kubuś, koc. Beata.
Nie ma Kubusia.
Po ile koc? 8 zł.
8 zł.
Może być Dumbo. To ja miałam ci pokazać. Iwona.
Bambi.
Iwona, ale już nie ma Bambi. Nie ma, to było ostatnie już zapisane. Także kto chce Dumbo, kto chce Dumbo. Ale nie, ej. Ja mam zapisane dwa razy. A to ja się pomyliłam, sorry. Dobra.
A, może być Dumbo, Magda.
Dobra.
Piszesz?
Tak.
Ile mam jeszcze?
Jeden.
Jeden koc z Dumbo. To no nie, nie załapałaś się, załapałaś się tylko na Bambi. Nie, na Cholera jasna, zaraz ci powiem, na co się załapała.
<laughs> Dobra, słuchajcie, przeczytamy kto co ma, żeby nie było. Beata KR ma Kubusia. Znaczy się prosiaczka.
Iwona, masz Bambi.
Patrycja Wilbrandt Bambi. Hej, hej. Marta Giniewska dwa razy Bambi i raz Kubuś.
Pani Gosia Stachowska, Dumbo i Kubuś.
Wola, masz Dumbo.
Magda, Kubuś.
Magda Dumbo i pani Ewelina Kubuś. Jeszcze został jeszcze.